Pierwszy taki mały karaś. Już tam spławik. Kurczę, żeby to już tam spławik, nie wiem, czy go będzie widać. Już jest brany przez jakąś rybę. I zaraz chyba będzie kolejny. Nowy gatunek odblokowany. Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to nie jest ukleja. Muszę zobaczyć później. No. Trzeci już taki karaś. Mały, o, skroniec. Już któryś z kolei karaś. Wraca do wody. Wypuszczamy go tutaj. Nie dość duży, ale mnie cieszy. Karaś na grunt, bo nie mogłem cały czas nic zaciąć. Taki fajniutki jest większy, trochę większy niż na spławik. Wraca sobie do wody.